Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zaprezentuję Wam transformator separacyjny, czyli specjalny transformator, którego przekładnia jest równa jeden, a jeżeli przekładnia jest równa jeden, to napięcie wyjściowe i wejściowe jest takie samo. W tym wypadku tego transformatora T S sześćset V A, czyli sześćset woltoamperów, czyli około moc sześćset watów, ma tutaj jasne, wyraźne oznaczenie. Primary, czyli zasilanie tego transformatora na uzwojeniu pierwotnym, mamy napięcie dwieście trzydzieści woltów dostarczyć, biały kolor, czyli białymi przewodami, czyli tutaj podłączamy jeden pod przewód fazowy i jeden pod neutralny. Mamy tutaj oznaczenie też S E C, czyli secondary, dwieście trzydzieści woltów jest na uzwojeniu wtórnym za pomocą czarnych przewodów wyprowadzane. I tutaj możemy podłączyć odbiornik elektryczny, który przez taki transformator separacyjny będzie podłączony. Oczywiście stosujemy także zabezpieczenia nadprądowe z jednej i z drugiej strony o odpowiedniej wartości, zależnie od oczywiście urządzenia, jakie będzie podłączane. Mamy także tutaj żółto-zielony przewód, ten tutaj. To jest oczywiście uziemienie naszego rdzenia transformatora, czyli ten transformator możemy także podłączyć do uziemienia. Takie urządzonko waży cztery kilogramy, o tej mocy sześćset woltoamperów, kosztuje około dwieście osiemdziesiąt złotych i zalecane jest używanie układów miękkiego startu, czyli soft start, tak aby, e, wyłącznik nadprądowy, który będzie na zasilaniu, po prostu nam nie wybijał. To urządzenie, jeżeli spojrzymy sobie do informacji od producenta, wydrukowałem sobie ze strony, o tutaj, spójrzcie. To urządzenie, czyli transformator separacyjny dwieście trzydzieści na dwieście trzydzieści bez obudowy. Uwaga, transformatory o mocy tutaj czterysta woltoamperów i powyżej, a tu mamy sześćset woltoamperów, generują wysoki prąd rozruchowy. Zalecamy zastosowanie układu miękkiego startu. I taki układ miękkiego startu można sobie kupić za około sto dwadzieścia złotych i podłączyć oczywiście przed tym transformatorem separacyjnym. I oczywiście w tym momencie będziemy mieli zniwelowane skutki wysokich prądów rozruchowych. Bardzo fajne rozwiązanie. Ale spójrzcie na jedną ciekawostkę i to jest dosyć istotne przy transformatorach. Tutaj mamy poza wymiarami, oczywiście wagą czterech kilogramów, lekkie to urządzenie nie jest. Mamy tutaj informację o, e, znamionowym prądzie pracy tego urządzenia przy pełnym oczywiście obciążeniu. To mamy dwa i sześć dziesiątych ampera. I ktoś mógłby pomyśleć, że można byłoby zabezpieczyć na przykład B dziesięć, to nawet aż na za dużo. Można byłoby zabezpieczyć na przykład B sześć wyłącznikiem nadprądowym, e, taki właśnie transformator separacyjny. Otóż nie, jeżeli nie zastosujemy układu miękkiego startu, będziemy, mm, niestety mieli ale Taki dosyć duży problem z obsługą takich wyłączników. Mimo że mamy tutaj większy prąd, no niestety, ale te wyłączniki B sześć, B dziesięć po prostu będą za każdym razem wybijać w sytuacji, kiedy będziemy uruchamiać zasilanie naszego transformatora separacyjnego. Dopiero w sytuacji, gdy będziemy stosować B szesnaście albo na przykład charakterystykę C wyłącznika nadprądowego, czy też wyłą-, różnego rodzaju bezpieczniki topikowe, dopiero wówczas nie będzie z tym problemu. Przy tym tutaj transformatorze separacyjnym dopiero minimum B szesnaście wyłącznik nadprądowy radzi sobie z tym, żeby oczywiście zasilać to urządzenie, ten wysoki prąd rozruchowy, żeby nie stwarzał nam tu problemu wybijania wyłącznika nadprądowego. I teraz, co to takiego jest ten transformator separacyjny? To urządzenie jest stosowane jako jedna z form ochrony przeciwporażeniowej. Wszędzie tam, gdzie istnieje podwyższone zagrożenie porażenia prądem elektrycznym, na przykład w pomieszczeniach o dużej wilgotności, wnętrzach metalowych zbiorników, albo na przykład na placach budowy, tam gdzie na przykład budowane są różnego rodzaju obiekty i pracujemy z urządzeniami na zewnątrz podłączonymi, czyli warunki atmosferyczne, czy to deszcz, czy to śnieg, mogą być tutaj niebezpieczne dla użytkowników różnych urządzeń, różnych maszyn. Tego typu urządzenia też są często właśnie wymagane przez inspektorów budowlanych, czy też różnego rodzaju projektantów, e, inspektorów e, od na przykład instalacji elektrycznych, którzy weryfikują obiekt i na przykład sprawdzają instalację elektryczną i dają wymaganie, czy też zalecenie, że dany odbiornik elektryczny e, musi być podłączony przez taki transformator separacyjny, aby urządzenie było bezpieczne w użytkowaniu, jeżeli chodzi oczywiście o użytkownika. I żeby nie być tutaj gołosłownym, zasięgniemy informacji z książki na przykład Władysława Orlika. Tutaj na stronie siedemdziesiątej trzeciej mamy informację na temat ochrony przez zastosowanie separacji elektrycznej. Na czym polega ochrona przez zastosowanie separacji elektrycznej pojedynczego odbiornika? Mamy też schemat. Ochrona przez zastosowanie separacji elektrycznej pojedynczego odbiornika polega na rozdzieleniu w sposób pewny obwodu zasilającego od obwodu odbiorczego separowanego za pomocą transformatora separacyjnego o przekładni jeden do jeden. Spójrzcie, jak to się tutaj prezentuje i warto też odczytać jeszcze dodatkowe informacje. W razie uszkodzenia izolacji podstawowej przez ciało człowieka nie płynie wyczuwalny prąd rażeniowy, bo nie ma dlań drogi powrotnej. W przypadku wystąpienia w obwodzie wtórnym, czyli tutaj oczywiście, zwarcia doziemnego, taka droga istnieje i ochrona przestaje działać. Dlatego obwodu wtórnego nie należy uziemiać ani łączyć z jakimkolwiek innym obwodem. Jak widzicie, nie mamy tutaj uziemienia.
Obwód wtórny należy tak wykonać, aby ograniczyć w nim możliwość zwarć doziemnych. Gdzie stosuje się ochronę przez separację elektryczną, o czym już wspominałem. Warto też zasięgnąć tutaj informacji z takiej książki. Separację elektryczną pojedynczego odbiornika stosuje się, gdy odbiorniki użytkowane są w warunkach szczególnego zagrożenia porażeniem. Warto to jeszcze raz powtórzyć. Na przykład na placach budowy, przy pracach w metalowych zbiornikach lub rurociągach, przy ogrzewaniu rynien, podjazdów i tym podobne. Na przykład w gniazdkach elektrycznych do golarek elektrycznych, w łazienkach. Jeszcze mamy tu oczywiście taką informację, jakie warunki muszą być spełnione przy zasilaniu z obwodu separowanego więcej niż jednego odbiornika, bo jest to możliwe i musimy tutaj mieć wykonane połączenie wyrównawcze P B U, tak jak tutaj mamy dokładnie opisane. Warto oczywiście zawsze zasięgnąć takiej informacji w książkach, bo wszystko jest tam wyraźnie przekazane, a nie są to jakieś domysły. Jeżeli spojrzymy sobie na budowę, to widzimy tutaj, że mamy rdzeń toroidalny, czyli okrągły. Jak najmniejsze straty generowane są właśnie na transformatorach z rdzeniem toroidalnym, czyli takim okrągłym. Tak więc warto stosować tego typu rozwiązania. Jak widzicie, mamy tutaj pięć przewodów. Jeszcze raz przypomnę. Biały kolor to jest pre-primary, czyli wejściowy zasilający, czyli właśnie nasz tutaj nasze uzwojenie pierwotne. dwieście trzydzieści woltów jest wchodzące, zasilające za pomocą tych dwóch białych przewodów, gdzie tu podłączamy do instalacji elektrycznej. I takie samo uzwojenie o tylu samo, o takiej samej ilości zwojów mamy na uzwojeniu wtórnym, sek, secondary, czyli na drugim. dwieście trzydzieści woltów, czarne przewody, czyli tutaj na wyjściu. No i oczywiście mamy też możliwość uziemienia tego naszego transformatora separacyjnego. Jest takie rozwiązanie oczywiście w tym, ale niektóre transformatory nie mają takiego przewodu żółto-zielonego i nie można podłączyć uziemienia do tego typu rozwiązania. Tu akurat jest. Podłączymy sobie teraz ten transformator separacyjny do instalacji elektrycznej i pokażę Wam, że rzeczywiście jest tak, jak mówię. Podłączymy sobie teraz zasilanie do naszego transformatora separacyjnego. Zbudowałem taki prosty układ, ale celowo kilka jest urządzeń, żebyście mogli zaobserwować, co się będzie działo. Tutaj znamionowy prąd pracy tego urządzenia przy pełnym obciążeniu to jest dwa przecinek sześć ampera, ale prąd rozruchowy jest dosyć wysoki i może sięgać kilkukrotności tego właśnie prądu. Ja zaobserwowałem różne wartości na amperomierzu, na przykład jedenaście, czternaście, trzynaście amperów. Taki prąd, mimo że nie podłączymy tutaj żadnego odbiornika elektrycznego, w związku z czym zabezpieczenie najlepiej stosować o charakterystyce C. Ja akurat nie mam, więc zrobimy sobie test na B dziesięć. Jeżeli wybije, zastosujemy Troszeczkę większy tutaj parametr sześćdziesiąt trzy, znacznie większy, ale na szesnastce, na sześćdziesiątce trójce nic się nie dzieje, bez problemu wszystko działa. Jednak są to po prostu zabezpieczenia o zbyt dużym parametrze, w związku z czym lepiej zastosować e, układ miękkiego startu, soft start, dzięki czemu będziemy mogli spokojnie zastosować na przykład nawet B sześć czy B dziesięć, najlepiej C sześć lub C dziesięć, dzięki czemu nic nam nie będzie wybijać, ale to już wszystko dopasujemy oczywiście względem danych parametrów danego transformatora separacyjnego. Ok, tutaj mamy zasilanie odłączone napięcie, tak więc możemy sobie podłączyć teraz do naszego oczywiście pierwotnego uzwojenia zasilanie. Biały i biały zgodnie z oznaczeniem tutaj na tej etykiecie służy do podłączenia przewodów roboczych, czyli fazy i, i neutralnego, w związku z czym ja sobie już tutaj podłączę i przewód ochronny także podłączymy sobie do przewodu ochronnego uziemiającego, jaki jest właśnie w tym transformatorze separacyjnym. Jedną chwileczkę. Tak więc jak widzicie, bardzo ciekawe rozwiązanie. Nie zmienia nam wartości napięcia, ale zabezpiecza nam urządzenia, w zasadzie zabezpiecza użytkowników przed porażeniem. Tutaj musimy zrozumieć jedną istotną rzecz względem transformatora separacyjnego. Te uzwojenie pierwotne i uzwojenie wtórne jest fizycznie za pomocą galwanicznego materiału, czyli jakiegoś metalu, w żaden sposób nie jest połączone. Te dwa uzwojenia, czyli pierwotne i wtórne, nie są ze sobą połączone galwanicznie, czyli za pomocą właśnie na przykład jakichś płytek metalicznych czy czegokolwiek. Tutaj przekazywana energia z uzwojenia pierwotnego na uzwojenie wtórne jest przekazywana ta energia za pomocą pola magnetycznego. Stąd właśnie odizolowujemy od siebie dwa obwody, zasilający i odbiorczy. Dlatego też pamiętajcie o tym, że nie tylko zabezpieczamy tutaj za pomocą wyłącznika nadprądowego dojście, czyli zasilanie, ale także tutaj przy odbiorniku, w tym obwodzie, który tutaj będzie, także powinniśmy zastosować odpowiednie zabezpieczenie nadprądowe dla danego odbiornika. No, oczywiście parametry dobieramy do danego odbiornika i oczywiście do danego transformatora separacyjnego, tak więc pamiętajcie o tym, to jest dosyć istotna kwestia. No i dobra, nie podłączymy teraz żadnego odbiornika, po prostu uruchomimy zasilanie, być może uda nam się wychwycić, jaki jest prąd, dosyć wysoki prąd rozruchowy. Może być w granicach od na przykład siedmiu do czternastu amperów. Ja podczas swoich prób, testów właśnie tutaj na tym transformatorze takie wartości zaobserwowałem. Zanim włączę zasilanie całego tego układu, uruchomię sobie tutaj wyłącznik nadprądowy B dziesięć. I teraz zobaczcie, podłączymy zasilanie i może być taka sytuacja, że wybije wyłącznik nadprądowy. Może też oczywiście wytrzymać. Zobaczymy. Tak więc uruchamiamy zasilanie.
I jak widzicie, <laughs> wyłącznik nadprądowy od razu nam tutaj wybił, tak więc raz nie wybije, raz wybije B dziesięć. Tak więc B szesnaście na pewno by zadziałała, tak samo bez problemu zadziała B sześćdziesiąt trzy. No ale jak widzicie, jest to dosyć takie niedobre rozwiązanie. Lepiej zastosować układ miękkiego startu, którego nie mogę Wam teraz zaprezentować, ale gdybyście budowali układy właśnie w oparciu o transformator separacyjny, to warto właśnie wykorzystać tego typu rozwiązanie. Ja tutaj odłączę zasilanie i po prostu wymienię ten wyłącznik nadprądowy na ten o wyższym prądzie, tak żebyśmy nie mieli tutaj żadnego problemu z uruchomieniem transformatora. Jeden minus taki dodatkowy transformatora jest taki, że troszeczkę buczy. Transformatory, jak pewnie niejednokrotnie słyszeliście, po prostu buczą. Są niezbyt, jak, jakby to powiedzieć, przyjemne. No po prostu są może nie jakoś specjalnie głośne, ale nie są też jakoś specjalnie przyjemne w, w użytkowaniu. Stąd w domu raczej nie stosujemy tego typu rozwiązań. Mam nadzieję, że ten film Wam się przyda. Ok, gotowe. Włączmy jeszcze raz zasilanie, teraz od razu wyłącznik nadprądowy i uruchamiamy zasilanie. Jak mogliście zaobserwować, prąd rozruchu dosyć wysoki może mieć tutaj oczywiście parametr, w związku z czym odpowiednie zabezpieczenie obwodu zasilającego jest dosyć istotne i tutaj dobrze mieć charakterystykę C, a nie B. No dobra, ale jakby nie było, mamy już wszystko uruchomione, nie mamy tutaj na razie żadnej rezystancji, żadnego odbiornika podłączonego do oczywiście obwodu wtórnego, do uzwojenia wtórnego, w związku z czym podłączymy tutaj zaraz jakiś odbiornik, na przykład lampkę halogenową pięćdziesiąt watów. Tak więc myślę, że taka moc już pozwoli nam spokojnie tutaj zweryfikować e, oczywiście prąd, jaki będzie i z jednej, i z drugiej strony. Jako że napięcie z jednej i z drugiej jest takie samo, no to oczywiście prąd będzie też e, niemal identyczny, tak jak i napięcie. Sprawdźmy sobie napięcie najpierw na samym początku. Wykorzystamy multimetr. Jako że już tutaj mamy woltomierz dwieście trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć voltów, no to naturalnie uzyskamy takie same wartości na zasilaniu.
dwieście trzydzieści siedem, czyli tu wszystko gra. I oczywiście tutaj na wyjściu z naszego transformatora na drugim obwodzie musimy mieć dokładnie podobne lub prawie takie samo napięcie. Sprawdźmy. Tutaj jak widać mamy troszeczkę wyższe napięcie, dwieście czterdzieści osiem, dwieście czterdzieści dziewięć woltów, czyli delikatnie wyższe napięcie, ale nadal, nadal jest wszystko ok, w normie, urządzenie będzie bez problemu pracować. Pamiętajmy zawsze o tolerancji około czterech procent plus minus, tak więc jest wszystko ok. No dobra, teraz wypadałoby podłączyć tutaj, e, jakiś odbiornik, czyli właśnie naszą lampkę i zobaczymy jeszcze sobie, e, upływ prądu, czyli zmierzymy sobie natężenie prądu z jednej i z drugiej strony za pomocą miernika cęgowego. Tak więc najpierw rozłączmy sobie tutaj nasz cały obwód. Podłączmy sobie przewody zasilania tego odbiornika, tej lampki do naszego obwodu. Tutaj jeszcze raz przypominam o tym, żebyśmy zastosowali jakieś zabezpieczenie. Ja tutaj do celów pokazowych nie będę podłączał żadnego wyłącznika nadprądowego, ale ten obwód także powinien być oczywiście dobezpieczony. Dobra, uruchomimy sobie teraz zasilanie. Ok, mamy wszystko podłączone, więc przy okazji będziemy mogli uruchomić sobie teraz odbiornik. Natężenie prądu, jakie widzimy, dwie dziesiąte ampera. Za pomocą miernika cęgowego możemy sobie zweryfikować prąd, natężenie prądu w obwodzie pierwotnym jedna dziesiąta ampera. Mniej więcej pokrywa nam się to z amperomierzem na szynie i obwód wtórny. Wszystko się zgadza. I oczywiście jeżeli chodzi o napięcie, z jednej i z drugiej strony jest cały czas niemal identyczne. dwieście trzydzieści siedem, trzydzieści osiem i tutaj, o teraz dwieście czterdzieści osiem, dwieście No zostaje, czyli troszeczkę wyższe napięcie, około dziewięć do dziesięciu woltów w stosunku do uzwojenia pierwotnego, ale wszystko jest stabilne. Tak więc jak widzicie, napięcie jest tutaj niezmienne, ale mamy tutaj możliwość dodatkowego zabezpieczenia użytkownika przed porażeniem właśnie w odizolowanym, w osobnym obwodzie, który na uzwojeniu wtórnym generujemy. I tutaj bardzo istotna kwestia, jeszcze raz to powtarzam, aby ten obwód, który jest tutaj, czyli uzwojenie wtórne, łącznie z odbiornikiem, także powinniśmy dobezpieczyć odpowiednim wyłącznikiem nadprądowym, aby ten obwód był oczywiście chroniony. Oczywiście wartość dobezpieczenia, wartość wyłącznika to jest oczywiście wszystko zależne od przekroju przewodu, odbiornika i oczywiście naszego transformatora separacyjnego, jaki będziemy użytkować. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania względem transformatora separacyjnego, zapraszam do komentowania. Jeżeli może używacie tego typu transformatora separacyjnego gdzieś w jakichś e, zastosowaniach, na przykład na jachcie, na łodzi czy gdzie indziej, to dajcie znać, być może dobre rady przekażcie, bo być może komuś się przydadzą w komentarzu. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, łapa w górę, jeżeli nie, to oczywiście w dół. Subskrybujcie kanał, niebawem ciekawe inne rozwiązania, jak transformator, który zwiększa napięcie albo zmniejsza napięcie i różne inne ciekawe rozwiązania z elektryki. Do zobaczenia w kolejnym ciekawym poradniku. Cześć!